Cześć, witam Was bardzo serdecznie w odcineczku z przedstawieniem eventu Świtu i Zmierzchu, który od kilku dni jest już na naszym serwerze i dla jakiejś jasności chciałbym przedstawić wszystkie sprawy związane z tym eventem, jak to działa, co się robi. Zacznijmy od tego, co jest celem tego eventu. Celem tego eventu jest skompletowanie najlepiej całego seta świtu lub zmierzchu. Co to jest set świtu i zmierzchu? Może zacznijmy od tego, czym jest set świtu. Set świtu to jest set magicznego świtu i on daje nam takie bonusy. Całe jego skompletowanie daje szansę na podpalenie przeciwnika, gracza lub moba, zmniejszenie jego obrażeń oraz utratę dziesięć procent maksymalnego zdrowia przez czternaście sekund. Dodatkowo dodaje piętnaście procent obrony na ekspowiskach z otwartym niebem. Co to znaczy? Znaczy to tyle, że przez cztery sekundy przeciwnik po podpaleniu straci czterdzieści procent swojego życia e, oraz, e, oraz e, dodaje nam piętnaście procent obrony na ekspowiskach z otwartym niebem. Jakie to są ekspowiska z otwartym niebem? Na przykład Odyseja, na przykład e, jeden dziesięć, dziesięć dwadzieścia i tak dalej. Czyli to jest głównie set, no można powiedzieć na Odyseję, tak? Bo jednak piętnaście procent odporności na, e, no nie odporności, tylko defensywy na Odysei. Drugim setem jest set Zmierzchu i set Zmierzchu daje piętnaście procent na ekspo-, odporności na ekspowiska z zamkniętym niebem, czyli na przykład Hades, Ognista Kraina. E, a za to e, zamiast tego utraty życia przez cztery sekundy mamy tutaj trzy pająki. E, w momencie, w którym my otrzymujemy obrażenia, czyli nie kiedy my kogoś bijemy, tylko kiedy ktoś nas bije i mamy szansę na wypuszczenie trzech pająków, które po trzech sekundach zadają obrażenia bardzo duże, wybuchając na przeciwniku. I to się skaluje z levelem. Nie wiadomo jeszcze w jaki sposób do końca, ale skaluje się z levelem, czyli im większy level mamy, tym te pająki są mocniejsze dla nas. Czyli też na pewno bardzo dobra sprawa. Który set jest lepszy? Nie wiem. To jest sprawa wasza personalna, jak wam lepiej, jaki bardziej chcecie, taki sobie złóżcie. Jeżeli w ogóle się uda wam, bo to jest to naprawdę ciężkie. Teraz jak zdobyć ten set? Ten set można zdobyć w ten sposób, że najpierw zbieramy tysiąc tokenów danej ścieżki. Na razie w tym momencie nie można jeszcze wybrać ścieżki. Widzicie, jak klikam tutaj, nie masz wystarczającej ilości punktów świtu lub zmierzchu. Ścieżkę można wybrać dopiero, gdy będzie mieć tysiąc punktów. Jak zdobywać punkty? Te punkty dropią na mapach z otwartym niebem, czyli na przykład dziesięć dwadzieścia, siedem dziewięć, Odyseja, a nie dropią na przykład na Ognistej i na Hadesie.
E, dropimy również takie skrzynki świtu i skrzynki zmierzchu. Co z nich może wypaść? Ze skrzynek świtu może wypaść takie plus pięć punktów świtu, ze skrzynek zmierzchu takie plus pięć punktów zmierzchu, jakieś słabe mikstury, które są nic nie warte, token łączenia zbroi, do którego zaraz przejdę, to jest jakby taki rzadki item z tego, ale nie wyświetla się na czacie, jak coś, oraz pusta skrzynia oczywiście. W momencie, w którym wydropimy punkcik, mamy tam ileś procent, że od razu wypadnie nam skrzynia. Czyli jeżeli wydropicie skrzynia, możecie być pewni, że wydropiliście również punkcik. Dodatkowo to działa na zasadzie takiej, że gdy mamy tych punktów porówno, czyli na przykład sto i sto, wtedy leci, leci nam po pięćdziesiąt jakby procent mamy na obie skrzynki. Ale jeżeli mamy taką sytuację jak w tym momencie, czyli na przykład ja mam więcej punktów świtu niż zmierzchu, w tym momencie leci mi dużo więcej, jak widzicie, skrzynek świtu niż skrzynek zmierzchu. To działa na zasadzie takiego jakby snowballa, nie? A punkty świtu i zmierzchu dropią wtedy, kiedy jest dana pora dnia. Czyli tam widzę, że o, prześwituje mi, że jest dzień. Czyli w tym momencie przez dzień, obojętnie ile, czy, nie, czy miałbym więcej tych, czy tych, lecą same punkty świtu. W nocy znowu same punkty zmierzchu. Na tej zasadzie to działa. I gdy uzbieramy już te tysiąc punktów, moi drodzy, wtedy możemy wybrać, czy bierzemy zmierzch, czy świt. Oczywiście, jeżeli mamy tysiąc punktów w danej linii. Czyli załóżmy, że mamy tysiąc punktów w zmierzchu, wybieramy sobie zmierzch i w tym momencie tak. Drop skrzynek nam się wyłącza, skrzynki nam już nie dropią, tokeny nie dropią i dropi nam tylko blok emeraldu. Blok emeraldu to jest część tego seta zmierzchu. Jakby co, Evol powiedział, że to nie może się powtarzać, czyli generalnie od kiedy aktywujemy, mamy szansę na wydropienie seta zmierzchu jednego pełnego seta. Nie może się powtórzyć, czyli nie wydropimy trzy razy hełmu, wydropimy buty, spodnie, klatę i hełm. Jak to wygląda? Po prostu dropi blok emeraldu. Chyba na ziemię, stawiam, że to dropi na ziemię. Nie wiem, czy ktoś to może nam ukraść, no ale skoro dropi na ziemię, to stawiam, że tak, także lepiej, aby to się nie stało. Jak to będzie dropić, z jaką częstotliwością? Oczywiście jeszcze nie wiemy, bo nikt tego jeszcze nie osiągnął, ale no stawiam, że to będzie taki bardzo, bardzo rzadki nies, także przygotujcie się na to, że nie będzie to proste do zrobienia, no i jeżeli kogoś to interesuje, to ma działać szczęście na te bloki emeraldu. A teraz jak, jak skompletować tą zbroję, nie? Bo zbroja, kiedy nam dropi z bloku emeraldu, ma seta, ma nie seta, tylko statystyki
pięćdziesiąt na jeden.
I na przykład jesteśmy, nie wiem, Pregusem, mamy seta dwieście pięćdziesiąt, raczej nie chcemy robić nowego seta z nowym egzo i wszystkim. Więc mamy możliwość połączenia tego seta, świtu lub zmierzchu, z naszym obecnym setem. Jak to zrobić? Możemy to zrobić bez tokena łączenia i wtedy tracimy na naszym secie sto prota. Jeżeli oczywiście nie mamy, maksymalnie nam spadnie do osiemdziesięciu, czyli na przykład mamy sto prota na klacie, ja mam na klacie sto prota, nie? Użyję bez tokenu łączenia, sobie połączę to razem ze zbroją świtu, wtedy mi zejdzie do osiemdziesięciu, niżej niż osiemdziesiąt nie wejdzie. I jeżeli macie na przykład spodnie jak ja siedemdziesiąt cztery i połączycie, to nie, nie wzrośnie do osiemdziesięciu, już pytałem Evolva, to nie wzrośnie do osiemdziesięciu. Tylko zostanie takie było. Tylko jeżeli macie więcej, wtedy wam spadnie. Czyli jeżeli macie dwieście pięćdziesiąt, spadnie sto prota. Jeżeli spadnie, spadnie, będziecie mieć na przykład, nie wiem, sto pięćdziesiąt, spadnie znowu do osiemdziesięciu, nie? Czyli jak zablokować teraz tą utratę prota, bo raczej się to nie uśmiecha, nie? Tracić parę miliardów na znowu wbijanie tego prota. Trzeba mieć taki item jak token łączenia. Nie wiem, czy ktoś tutaj ostatnio jakiś pokazywał na czacie. O, mamy chyba. Token łączenia butów. Jest osiem takich tokenów, moi drodzy. I każdy token odpowiada do łączenia jednej części zbroi. W sensie mamy cztery tokeny łączenia zmierzchu i cztery tokeny łączenia świtu. Czyli do seta zmierzchu mamy osobne tokeny na połączenie każdej zbroi i do setu świtu mamy osobne tokeny do połączenia każdej zbroi. I wtedy, gdy połączymy to z tym tokenem, nie tracimy prota na naszym secie. Tak jak widzicie, tutaj na przykład Juxa kupuje, ona buty mistycznego zmierzchu, czyli tym tokenem możemy połączyć z naszymi butami buty mistycznego zmierzchu, ale nie możemy połączyć na przykład hełmu mistycznego zmierzchu e, albo butów świtu. Trzeba mieć konkretny token. No oczywiście tokeny lecą z odpowiednich skrzyń z bardzo małą szansą. Czy coś jeszcze zostało więcej do opowiedzenia na temat tego eventu? Wydaje mi się, że już chyba nie. To by było właściwie na wszystko na ten temat. Jeżeli o czymś zapomniałem, możecie mi powiedzieć w komentarzach. A ja na ten moment będę się już z wami żegnał. I a, jeszcze ostatnia rzecz. Do kiedy trwa event? Nie wiadomo. Nie wiadomo, moi drodzy, Evolve nie podał daty. No, ale na pewno, no sądzę, że nie będzie to <laughs> trwało nie wiadomo jak długo, także jeżeli chcecie to zrobić, to naprawdę śpieszę się, śpieszę się, bo jest to trudne do skompletowania, co jest zrozumiałe oczywiście, no bo bonusy są naprawdę mocne, no ale e, będzie tutaj czas na pewno w jakiś sposób ograniczony, także jeżeli chcecie to zrobić, na pewno się musicie jak najbardziej pośpieszyć. I z mojej strony to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten mini poradnik Wam się spodobał i wyjaśnił Wam sporo rzeczy na temat tego oto eventu świtu i zmierzchu. Cześć.